Grzegorz, ludzie mówią, że techniki perswazji są proste, nie wywołują oporu klienta i jednocześnie przydają się sprytne triki.
Okej, ale mówisz ludzie mówią. Czemu mówisz ludzie mówią?
Dlatego, że wtedy jest to bardziej wiarygodne. Nie mogę wyjść, wiesz, na środek i powiedzieć, że te techniki są super, nie?
A, okej.
Lepiej, żeby zrobili to za mnie inni.
No faktycznie. I jak nazywa się ta technika?
Zmieniony wskaźnik odniesienia.
Zmieniony wskaźnik odniesienia.
Tak.
No weźmy jakiś praktyczny przykład. Załóżmy, że jestem e, sprzedawcą w sklepie meblowym i chcę sprzedać na przykład ten stół.
Mhm. Ludzie uwielbiają kupować, ale nie lubią, kiedy im się coś sprzedaje, więc gdybyś podszedł do klienta, zaczął zachwalać ten stół, mógłbyś go zniechęcić. Lepiej jest więc użyć zmienionego wskaźnika odniesienia. Można to zrobić na przykład tak. Wie pan co, ludzie, którzy kupili ten stół, mówią, że ma wyjątkowo odporną na zarysowania powierzchnię, jest na tyle duży, że można przy nim posadzić całą rodzinę i jednocześnie jest w dobrej promocyjnej cenie.
No faktycznie i na koniec jeszcze zrobiłeś mi wezwanie do zakupu, mówiąc mi o dobrej promocyjnej cenie, żebym dokonał tego zakupu.
Tak, ludzie cenią zmieniony wskaźnik odniesienia za to, że można nieinwazyjnie włożyć y, korzyści o twoim produkcie w usta innych ludzi i przekazać to dalej.
No tak, czyli ludzie mówią, że te techniki są proste, skuteczne i pozwalają łatwo zachęcić klienta do zakupu.
Tak, dokładnie.